Baronski kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym vlogu. Tym razem króciutko będzie o Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Oczywiście absolutnie nie jest to żaden clickbait, nie chcę tutaj specjalnie Was zachęcać do k-, oglądania tego materiału, gdzie będę w sumie krytykował najnowsze dzieło, ym, C D P, natomiast prawda jest taka, że ja osobiście nawet poczułem się z lekka zniesmaczony, widząc, w jakim stopniu ta gra się ukazała, y, tym bardziej, że przecież tak dużo osób złożyło wcześniej preordery na Cyberpunka, y, no i myślę, że te wszystkie osoby w dużym stopniu czują się rozczarowane. Y, o tym będzie ten materiał, nie będzie to pełna recenzja, bo oszukiwałbym Was, y, jeśli powiedziałbym, że już nie wiadomo ile w tę grę grałem. Grałem tak naprawdę kilka godzin, grałem trochę na podstawowej wersji P S cztery, grałem na P S cztery Pro, widziałem grę odpaloną na high-endowym P C-cie, na PlayStation pięć chociażby. No i muszę powiedzieć, że dla mnie, ym, stopień, w jakim ta gra została wypuszczona, no jest, y, jak dla mnie nieakceptowalny. To znaczy, y, myślę, że nawet najwięksi pesymiści nie spodziewali się, że, y, C D Projekt może wypuścić tak, y, zbagowany, y, niedopracowany tytuł na premierę, tym bardziej, że przecież Cyberpunk, jeśli mnie pamięć nie myli, był trzykrotnie przesuwany i ostatecznie, ym, chyba bodajże był zapowiadany pierwotnie na marzec, y, a ostatecznie ukazał się w grudniu. No i chociażby to, y, jakby jest dla mnie dziwne, że po takim okresie przesuwania, gdzie twórcy tak naprawdę dostali sporo miesięcy dodatkowego czasu, no gra jest tak niedopracowana. Jeśli chodzi o stopień tych bugów, o, tych, o stopień tych technicznych niedociągnięć, no to szczerze mówiąc, poprawcie mnie, ale wydaje mi się, że z takich dużych tytułów triple A, no prawda jest taka, że chyba nic się nie ukazało na, w bieżącej generacji, e, co byłoby tak, e, zabagowane na samym początku. No oczywiście te, tego Fallouta i tak dalej pomińmy, natomiast no, mówimy o pro-, o produkcie, e, powiedzmy podobnym do G T A, do właśnie do najnowszego Cyberpunka. No myślę, że ze świecą jest szukać tego typu produkcji. E, trochę to smutne, szczerze mówiąc, bo, e, po wielu dotychczasowych produkcjach C D Projektu, no myślę, że firma ta zyskała sobie miano studia, którego kolejne gry można kupować no niemalże w ciemno. Dostarcza mega jakościowe produkty, chociaż z drugiej strony, no oczywiście, że, e, czy ukazywał się chociażby Wiedźmin dwa czy Wiedźmin trzy, prawda jest taka, że każdy z tych, e, mega hitów ostatecznie, e, w swojej pierwotnej formie no też był mocno zabagowany, no ale no pamiętajmy, no nie żyjemy ciągle w czasach powiedzmy sprzed dekady czy sprzed kilku lat, tylko mamy dwa tysiące dwudziesty rok. E, w dzisiejszych czasach, e, kiedy no, każde studio, e, walczy, można powiedzieć, o przetrwanie, bo zwróćcie uwagę, że masa mamy studiów, e, produkujących indyki, natomiast tych, które produkują takie mega wysokobudżetowe tytuły, jest tak naprawdę coraz mniej, więc tutaj trzeba walczyć naprawdę o swoją opinię, o opinię graczy, o, o to, żeby gracze właśnie dodawali kolejne gry danego studia do wishlist, mimo tego, że na przykład mało o nich wiedzą. Natomiast no, jeśli jakieś studio wyrobi sobie odpowiednio, odpowiednią markę, renomę, no to łatwiej jest mu sprzedawać kolejne produkcje. No i szczerze mówiąc, pod tym kątem no, jestem bardzo zaskoczony właśnie tym, w jakiej formie ukazał się Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. W ogóle ciekawostką jest też to, że redakcje, które dostawały ten tytuł do recenzji, dostawały go jakiś czas przed premierą i był on jeszcze bardziej zabagowany. To znaczy posiadał tego typu błędy, że na przykład na mocarnych pecetach animacja potrafiła spadać dosłownie do kilku klatek na sekundę, gra się glitchowała, wyłączała, często trzeba było restartować dosłownie komputer, żeby ponownie zagrać. No i szczerze mówiąc, przy takim, przy takim nagromadzeniu błędów bardzo dziwią mnie noty, które ta gra otrzymała od większości redakcji, bo otrzymała tak naprawdę noty w okolicach dziewięć na dziesięć. No GameSpot jako jeden z nielicznych takich dużych serwisów zdecydował się grze wystawić siedem na dziesięć. No po prostu dość rozsądnie argumentując, że gra jest tak zabagowana, że nawet jakiś wielki day one patch, swoją drogą takowy się ukazał o wadze bodajże blisko pięćdziesięciu gigabajtów czy czterdziestu kilku, no jakikolwiek day one patch po prostu nie będzie w stanie tego wszystkiego poprawić. No i jak widać, autorzy recenzji mieli po prostu rację. No reszta zamieściła swoje recenzje niejako ślepo ufając, że w dniu premiery większość tych bugów zostanie naprawiona. Natomiast fakty są niestety takie, że no niestety, no mimo tego, że rzeczywiście sporo poprawek wprowadzono, no to jednak masa, masa błędów została i tak naprawdę one się tym bardziej uwidaczniają, z im starszą maszyną mamy tutaj do czynienia. No ja szczerze mówiąc, widząc to, co się ukazało w wersji na PlayStation cztery, no po prostu miałem naprawdę szczękę na ziemi i to w tym negatywnym słowa znaczeniu. Animacja spadająca często do dwudziestu klatek, co prawda w pomieszczeniach często jest, jest w miarę płynnie, no generalnie da się grać, to nie jest tak, że jest to tytuł niegrywalny, natomiast zwłaszcza w różnego rodzaju strzelaninach albo na przykład w scenie, w której ścigamy się samochodami, no i trzeba ostrzeliwać drugi samochód z przeciwnikami, no jeśli tam animacja wyciąga jakieś piętnaście klatek, no to możecie sobie wyobrazić, że celowanie jest praktycznie niemożliwe, no generalnie strzela się praktycznie na ślepo, mniej więcej tam strzelając w samochód, no i to tyle. Natomiast no dziwi mnie, że coś takiego się naprawdę ukazało. No już pomijam to, że rozdzielczość na P S cztery jest mega niska, na oko gra często tak naprawdę schodzi do siedemset dwadzieścia p, no co prawda materiały, które ukazały się później analizujące tę oprawę, no wskazują, że czasami jest to podbijane, jest to dynamiczna rozdzielczość, czasami wskakuje na około dziewięćset p, natomiast prawda jest taka, że no mega, mega słabo to wygląda. Raz, że właśnie rozdzielczość, dwa, płynność animacji, ale trzy, również różnego rodzaju błędy. No ja grając na podstawowej P S cztery w pewnym momencie nie działał na przykład przycisk odpowiedzialny za zmianę kamery.
Żeby zmienić kamerę, jeśli jedziemy samochodem, można sobie zmieniać wtedy, że widzimy to z trzeciej osoby, można zrobić widok F P P. No i żeby to zmieniać, trzeba wciskać strzałkę w prawo na, na krzyżaku, no i to po prostu przestało działać. No i w pewnym momencie się śmialiśmy, że dopiero zadziałało, jak zatrzymałem samochód, to znaczy podczas jazdy nie działało, a jak zatrzymałem samochód, zadziałało. Inna sprawa, że gra się też często wykrzacza, to znaczy dalej są błędy tego typu, że po prostu gra się potrafi dosłownie wywalić do menu konsoli, pojawia się status błędu i w pewnym momencie po prostu lądujemy w menu, trzeba rozpoczynać od ostatniego checkpointu. W wielu recenzjach też jest przywoływana scena pod koniec gry, gdzie toczymy jedną z takich ważniejszych walk, no i wyobraźcie sobie, że na przykład trzy, dwa czy trzy razy gra się właśnie wywala do menu i musicie kilkukrotnie powtarzać tę samą walkę. No generalnie no coś takiego wydaje się aż niemożliwe, żeby się ukazywało na, w obecnych czasach. No wygląda to jak jakaś wersja beta. Niektórzy się śmieją, że nawet jak alfa, no tutaj może bym nie przesadzał, natomiast no niestety, ale jest to mega niedopracowane. Na P S cztery Pro no gra w miarę stara się utrzymywać te powiedzmy dwadzieścia pięć trzydzieści klatek, natomiast tutaj również animacja, tutaj również animacja rwie tak naprawdę, natomiast no mamy już wyższą rozdzielczość celującą w tysiąc osiemdziesiąt p, no i właśnie celujemy w te dwadzieścia pięć trzydzieści klatek, no i grać się co prawda da, natomiast no tutaj również nie, nie ma, nie uniknięto różnego rodzaju właśnie błędów, glitchy, bugów, no i właściwie to samo można powiedzieć o tych najmocniejszych wersjach, bo czy weźmiecie high-endowego P C ta, czy weźmiecie P S pięć, czy Xbox Series X, no co z tego, że gra stara się tam celować powiedzmy w tym trybie płynności w pięćdziesiąt sześćdziesiąt klatek na sekundę, gdy również zdarzają się różnego rodzaju błędy, że czasami się jakaś postać gdzieś zaklinuje, czasami nie włączy się po prostu dana sekwencja, która była zaplanowana przez twórców, my nie wiemy, co się dzieje i tak naprawdę trzeba restartować znowu grę od ostatniego checkpointu, licząc na to, że coś się poprawi. Pomijam już to, że od czasu do czasu się również tekstury nie doczytują, grze również zdarza się wywalać do menu konsol. No generalnie ja jestem po prostu mega zszokowany tym, w jakiej formie Cyberpunk się ukazał i szczerze mówiąc, jak dla mnie kompletnie nieuzasadnione są noty w obecnej formie na poziomie dziewięć na dziesięć. No ja, ja rozumiem, że oczywiście gra, jeśli już zostanie totalnie załatana, spatchowana kiedyś tam, być może, nie wiem, za sześć miesięcy, tak jak to było w przypadku chociażby Wiedźminów, że mniej więcej tyle trzeba było czekać na takie mega już ważne patche, które naprawiły większość błędów, no to być może ta gra będzie zasługiwała na najwyższe noty, bo świat jest tak naprawdę bardzo fajnie przedstawiony. Metropolia no, ma rewelacyjny design, no mega mi się podoba między innymi to, że nie tylko się poruszamy właśnie wzdłuż tej metropolii, ale również jest kwestia poruszania się wertykalnie, czyli masa jest budynków, do których można wejść, do których, w których można udać się na przykład na któreś piętro i tam również zwiedzać.
masę, masę lokacji. No bardzo fajnie to wszystko wygląda, no tym bardziej, że każda, każde pomieszczenie, każda lokacja została zrobiona na nowo, no nie ma tutaj absolutnie kopiuj wklej. Również questy myślę, że są ciekawe, questy poboczne jak zwykle w wykonaniu C D Projektu są świetnie zaprojektowane i potrafią oderwać nawet na kilka godzin od wątku głównego. Natomiast tym wszystkim, no to ja się mogę zachwycać wtedy, kiedy gra zostanie już wypuszczona w grywalnej formie. Natomiast naprawdę szkoda mi tych, którzy złożyli preordery, zaufali w ciemno, można powiedzieć, firmie, no i dostają tak niedopracowany tytuł na start. No przypominają się niesławne tytuły pokroju Assassin's Creed Unity czy coś podobnego. No niestety, no aż żal porównywać najnowsze dzieło rodzimego studia do, do takiego um, potworka właśnie, jakim było na samym początku Assassin's Creed Unity, natomiast niestety z czymś takim mamy obecnie do czynienia. Także jak dla mnie, zupełnie mnie na przykład nie dziwi to, że są redakcje, tak jak jeden z francuskich serwisów, który, który recenzując wersję na podstawową, na podstawowy model P S cztery wystawił tej grze trzy i pół na dziesięć. No, można się śmiać, że jest to recenzja, można powiedzieć, pod to, żeby w nią klikać, natomiast szczerze, w takiej formie, no dla mnie na P S cztery gra nie powinna otrzymywać obecnie więcej niż cztery czy pięć na dziesięć. Ja pomijam jej warstwę merytoryczną, pomijam to, że zapewne jeśli chodzi o samą rozgrywkę, z czasem się ten tytuł wybroni, no ale jest on wypuszczony w takiej formie technicznej, że po prostu na P S cztery gołej nie da się grać. W ogóle wszystkie wersje nie mogą, po prostu nie mogą mieć na premierę takiej liczby bugów, takiej liczby glitchy, no bo z czymś takim, szczerze mówiąc, ja już naprawdę długi czas się nie zetknąłem. Także jak dla mnie w obecnej formie, i to niezależnie od platformy, no być może jeśli grałbym wyłącznie na, na konsolach nowej generacji albo na high-endowym pececie, no to w takiej obecnej formie technicznej myślę, że wystawiałbym coś w okolicach siedem, może osiem na dziesięć, ale myślę, że bliżej siedem. Natomiast na tych starszych konsolach pokroju podstawowej P S cztery, no gra nie zasługuje moim zdaniem więcej niż pięć na dziesięć, na P S cztery Pro póki co więcej niż sześć na dziesięć. Po prostu poczekajmy na patche. Ja wiem, że to jest dla studia oczywiście mega niewygodne, bo prawda jest taka, że każde studio liczy na to, żeby największa sprzedaż była robiona na samym początku, po premierze, no bo wtedy się zarabia z gier oczywiście najwięcej, kiedy wypuszcza się je po pełnych cenach, no i jest odpowiedni hype budowany, no i gracze to kupują. Natomiast no niestety nie może studio wypuszczać takiego potworka w dniu premiery i to jeszcze przekładanego wiele miesięcy, gdzie miało czas na dopracowanie. No niestety, no dla mnie, dla mnie to jest rzecz absolutnie nieakceptowalna i szczerze mówiąc, no ja nie kupiłem Cyberpunka na premierę, mimo tego, że oczywiście mogę sobie na grę pozwolić, no to po prostu w obecnej formie jej nie kupię. Po prostu taki protest ode mnie i ktoś się może z tego śmiać, natomiast prawda jest taka, że no naprawdę, naprawdę mi się nie podoba to, co otrzymaliśmy w dniu premiery. Także ja osobiście myślę, że poczekam kilka miesięcy i dopiero kupię Cyberpunka, postaram się go wtedy ograć w takiej formie, myślę, że na jaką zasługuje. Natomiast póki co, no zagrałem, ok, natomiast Natomiast nie podoba mi się to, co otrzymałem. Dajcie znać, co wy myślicie w komentarzach, bo ja wiem, że obecnie dominują bardzo negatywne opinie tak naprawdę i trochę się to jak zwykle kłóci z tym, co zamieszczali recenzenci, no bo w dniu, w którym nagrywam ten materiał, średnia not dalej gdzieś tam oscyluje w okolicach dziewięćdziesięciu procent, przynajmniej jeśli chodzi o wersję pecetową, natomiast gracze oceniają tę grę dużo niżej. Tak naprawdę w zależności od tego, czy jest to wersja konsolowa, czy pecetowa, często pojawiają się noty w okolicach trzy na dziesięć, maksymalnie siedem na dziesięć, no mniej więcej taki nastrój mamy. No i ciekawi mnie, co wy myślicie na ten temat. Dajcie znać w komentarzach, no i dajcie znać, czy, czy kupiliście, czy zamówiliście preorder, czy kupiliście po premierze, czy też jednak będziecie się wstrzymywać, a może w ogóle nie zamierzacie kupować najnowszego dzie-, dzieła C D Projekt. Dajcie znać. Natomiast to tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.